Witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj krótko, ale zwięźle. Trochę z innego punktu widzenia, na lepszej kamerze, bo w telefonie. Czemu służy ten odcinek, jeśli czytaliście tytuł? Jest to odcinek po prostu zapowiedzi krótkich, tego, co będzie na tym kanale przez najbliższy rok. Dalej będę kontynuować gry i gotowanie. I tego możecie być pewni, że po prostu to będzie. Gry. Zaczniemy od tej strony. Ogólnie nagrywam to bez żadnego scenariusza, bez niczego, więc macie moje paplanie na żywo, prawie jak na live'ie. Tak a propos, prowadzę streamy w moim kanale, jest link do mojego Twitcha i możecie wpadać tam regularnie, bo zaczęłam streamować od początku. Tak, miałam streamować już z rok temu, ale dopiero teraz zaczęłam i tak naprawdę już 3 streamy przeprowadziłam i nikogo na tych streamach nie ma. Wiem, że na pewno ktoś by się pojawił, jakby w ogóle ktoś zważał na to, co się dzieje na tym kanale. A są osobniki, co oglądają regularnie filmy. Tak więc informuję dla tych, co nie czytają społeczności. Dobra. Wszystkie streamy robione na Twitchu przeze mnie nagrywam przy okazji i daję edytorowi, pozdrawiam Jacka. W ogóle miałam pozdrowić też kogoś, to pozdrawiam tą osobę, co w komentarzu prosiła. Spoko gościu z ciebie, że oglądasz mnie. Albo gościuwa. To, co będę streamować, nagrywam, daję edytorowi. Edytor mi to zedytuje i będzie to tutaj, więc jak przegapicie, to trudno, najwyżej nie zobaczycie tego w pełnej okazałości, tego. Jak już mówiłam, nagrywam to bez żadnego zamysłu. Głupoty, czy nie wiem, coś się nagle dzieje w tle, co ja z reguły wycinam, nie ma, przyjdzie, powie, krzyknie, weź sprzątnij Mańka, bo robi jakieś wygibasy, cokolwiek. W ogóle Maniek. Rysuję też dla tych, co nie wiedzą i na temat tego też się wypowiem, bo może i coś z tym będę robić na YouTubie. Wracając, jeśli chodzi o gry. Stacklandsy, Devil May Cry i to całego ogram wam Devila, zobaczycie. Cult of the Lamb. To są 3 serie, które macie pewność, że będą i to w najbliższym czasie. Co do przyszłości, wszystkie Residenty. A Residenty, Subnautica, Cult of the Lamb ogrywam na streamach. Od razu to mówię.
Bo po prostu wiem, że część z was chce zobaczyć, jak sram pod siebie. Tak trochę niekulturalnie mówiąc. Bo ogólnie stwierdziłam, że patrzenie na to, jak się boję, to jest entertainment. Zrobić niektóre gry, których się szczerze boję. A wasze towarzystwo też mi pomoże jakoś przejść przez to. Więc jesteście super, jeśli będziecie na tych streamach. Taką Subnautikę, co nad horrorem nie jest, ale powiem wam jedno. Ja patrzyłam, jak moja siostra ogrywała to i miałam takie: woda. Ogólnie mam talasofobię. I się przyznaję do tego. Zero podsyłania mi jakichkolwiek rybek. No chyba, że przywyknę do tego, bo zaczniecie mi to spamić na Discordzie. Discorda też mam, też jest link w karcie kanału, na którego oczywiście zapraszam, bo możemy podyskutować, można sobie memy powysyłać, szczerze mam znajomą, która mi, jak obejrzy coś u mnie, robi mema z tego, a ja później mam takie <laughs> what the hell. I no, możemy pośmieszkować trochę się, zapoznać się. Ja chcę oczywiście budować community, nawet jeśli jestem małym twórcą, ale staram się coś robić. Nie wychodzi mi, ale staram się coś robić. Co do dalszej części tematu gier. Nie wiem, co będzie z Minecraftem, bo Paulina, że tak powiem, trochę zjechała sprawę. W sensie miała egzaminy na prawko, to mogę powiedzieć raczej bez wkurzania jej, tym, że mówię coś o jej życiu. Nie miała czasu. Egzaminy w szkole? Nie ma czasu, okej, understandable, co nie? Ale co dalej? <laughs> Bo się nie określiła. I jak zaczęłam serię z kimś, chcę dokończyć tą serię z kimś, a nie, że biorę kogoś innego na przykład. Nagrywam z Paulą, chcę dokończyć z Paulą. A to jest ciężkie. I Paula, wiem, że to też będziesz oglądać ten filmik, więc... Anyway. <laughs> To tyle na razie, jeśli chodzi o gry. Bo raczej z Devila mi się trochę zejdzie. Stacklandsy to pójdą szybko, po Stacklandsach nie wiem, co ogram, może Planet Zoo, bo mam tak czy inaczej, schemat będzie wyglądać tak. Poniedziałki jakieś bijatyki, czy to, co robiłam na streamach, to jest poniedziałek. Wtorek gotowanie tradycyjnie. Czwartki jakaś spokojna gra, nie wiem, może Simsy nową serię nagram, czy nie wiem, co jeszcze mam. Aż tak zerknę. Slime Rancher może być w czwartki. Też mam. No jakieś takie spokojniejsze giereczki, żeby po prostu dla tych, co nie lubią bijatyk, dla tych, co nie lubią nawalanek, bo ja chcę robić content szeroki, jak ja.
Jestem gruba, wiem. Ale jak mi to powiecie, to ja wiem. Trochę ciałka jest. Tak wstawię to, nawet to wstawię zobaczyć. Co dalej? Piątki i środy nic nie wstawiam, bo streamy, które są na Twitchu. Nie chcę też obciążać za mocno edytora. I to na razie jest tyle. Tam z tyłu nie na darmo są figurki. Zamówiłam trochę, nie wiem, czy mi przyjdą, bo, że tak powiem, paczka mi trochę wsiąkła, ale ogólnie zamówiłam oryginalne popy. I żeby było zabawniej, poprosiłam moją bratową, żeby mi wybrała. Ja jej tylko dałam tytuły na kartce. Słuchaj, to oglądam, z tego mi wybierz popy. Są na promocji, wybierz mi popy. Naprawdę nie wiem, co mi przyjdzie. Ja jestem pewna kilku, co po prostu się domyśliłam, bo trochę z nią gadałam. Dalej oczywiście mangi, bo stwierdziłam, że będę pokazywać wam kolekcję mangową co roku. 2024 rocznik nie pokazałam wam, ale 2025 jak najbardziej wam pokażę. Bo powiedzmy szczerze, nie miałam za dużo pieniędzy w tym roku. Miałam problemy z pracą, ale trochę mang mi przybyło, jak na przykład tego miałam 3 tomy na ostatniej kolekcji. Ile się nie mylę, może na 2, chyba na te 2. Teraz mam 7 i raczej będę to dokupywać. To, tamto. A co z tym związane? Myślę nad zrobieniem recenzji. Brzmi głupio, ale funkcjonuje. Nawet myślę, żeby teraz za chwilę nagrać filmik z recenzji Dandadan pierwszego sezonu. Bo po prostu chcę wprowadzić trochę różnorodności na kanał. I raczej te filmy, tak jak właśnie recenzje, nie będą wchodzić regularnie. Czy jakieś topki może będę robić z anime, bo siedzę w anime, siedzę w filmach, serialach. Może w tym trochę mniej, bo jednak mam ten taki problem, jak to się mówi, Jezu. Mam ten taki problem, że nie umiem rozpoznawać twarzy. I nawet jak osoby nie są podobne do siebie, to ja mylę te osoby. Nie wiem, czym to się ma, ale mam takie coś i dlatego nie lubię oglądać filmów i seriali, bo po prostu nigdy nie wiem, kto jest kim. Co jeszcze z takich podcastowych bardziej rzeczy? Stwierdziłam, że będę spisywać swoje sny i też opowiadać, bo niektóre są zabawne, niektóre są straszne, a to przyciągnie też was trochę. Będę inwestować na pewno w sprzęt lepszy, bo moja kamerka, dla tych, co oglądają filmy z grania, to nie wyrabia. Powiedzmy sobie szczerze, pikseluje jak jasny gwint i ja sobie świetnie zdaję z tego sprawę. A nagrywanie z dwóch urządzeń Przy moim też trochę popsutym komputerze, bo mam procesor po prostu w drzazgach. No to nie pójdzie. To nie pójdzie niestety. Mam pouszkadzany sprzęt i tak dalej. No trudno. Ale jedno wam muszę powiedzieć, aktualnie zamówiłam też trochę sprzętu. Bardziej to okablowania, bo mam PlayStation 2 i myślę, że niektóre gierki z PlayStation 2 też wam ogram, też wam pokażę, bo po prostu jest to coś, co nie każdy mógł doświadczyć. Z reguły to teraz ludzie mają nowsze konsole, jakieś Xboxy te nowsze, PlayStation 4, 5. Tak z kim nie pogadam dosłownie z moich znajomych to mają. Albo przynajmniej używali, a takiej PlayStation 2 czy 1 nigdy na oczy nie widzieli, a ja znowu jestem fanką po prostu tej konsoli, bo się na niej wychowałam. I naprawdę od tej konsoli zaczynałam tak naprawdę gry. I powiedziałam z 5 razy tak naprawdę i nie wiem, jak to inaczej określić. To jest po prostu dla mnie taka nostalgia. I ja tą konsolę pamiętam... Coś mnie swędzi. Pamiętam, jak mój brat po prostu pewnego razu, jak byłam mała, pokazał mi. I graliśmy w ogóle w GTA. Pięcioletnie dziecko sobie nawalało w GTA z braciszkiem i to było zaczepiste. Czy co jeszcze? Gran Turismo. Need for Speed Carbon, który w ogóle odzyskałam, bo znalazłam tą płytkę. Za co po prostu dziękuję bratu, że jednak to gdzieś miał. I co? I kupuję trochę giereczek i mam, jeśli chodzi o Residenta, pewien taki skarbeniek, który na pewno będę chciała ograć, bo jest to kanoniczne, a nie ma wersji na komputery, a z emulatorami nie chcę się bawić. Tak więc to będzie ogrywane. Aż się na was ona popatrzy. To będę ogrywać na PlayStation i mam nadzieję, że wyjdzie to dobrze. Na razie to ogarniam w ogóle, jak to podłączyć do komputera, żeby streamować, nagrywać cokolwiek. Ale zamówiłam odpowiednie okablowanie, mam nadzieję tylko, że to, co widziałam w internecie, jak gościu tłumaczył, jak to popodłączyć, żeby to funkcjonowało, zda egzamin, bo mówię, mój komputer odwala szajsę takie, że masakra. I to chyba będzie tyle z mojej wypowiedzi. Więc do usłyszenia po świętach, w nowym roku, kiedy po prostu będzie kolejny odcinek, czyli najpewniej poniedziałek. Dokończę Devila, zacznę kolejnego. W międzyczasie Cult of the Lamb. I tak jakoś to będzie. Więc do usłyszenia, na razie i cześć.